Siema, siemanko, tu Rolnik NIEprofesjonalny. Słuchajcie, dzisiaj lecimy ze żniwami kukurydzianymi. Będą filmy dwa. Pierwszy film będzie głównie tutaj nastawiony na koszenie oraz trochę pokazanie kombajnu. Drugi film o samej już kukurydzy z jakimiś wstępnymi wynikami, z porównaniem troszeczkę odmian, bo tutaj mamy przede wszystkim dwadzieścia trzy M i dwadzieścia dwa R. Jednak na tym polu przesiewanym jest sześć różnych odmian kukurydzy, więc zobaczymy, jak to wygląda. Na początku, na pierwszy ogień idą dwa najbardziej kapryśne kawałki. Tutaj kawałek posiany w striptillu, jak pamiętacie, od trzeciej A do szóstej Z. Praktycznie hektar na tym polu jest totalnych piachudrów. Jest kilka wymoklisk, które gdzieś tam wam pokazałem już na fejsie. I no tutaj zobaczymy, jak to pole się wybroni pod względem plonu. I drugi właśnie kawałek, gdzie przesiewaliśmy pszenżyto. Więc tutaj nie liczę na jakieś super ekstra rekordy, ale mam nadzieję, że kolejne dwie plantacje tutaj nam wynik podbiją. Chociaż tutaj z tego kawałka pierwsze jakieś tam wstępne wyniki z kombajnu około dziesięć do jedenastu ton, więc tutaj myślę, że nie jest naprawdę, jeśli chodzi o to pole, źle. Co do samej kukurydzy, mówię, tutaj mamy dwadzieścia trzy M, odmiana dwieście pięćdziesiąt V, ziarno dent i co do kukurydzy na tym polu, tutaj rośliny, które były w dobrych warunkach, dobrze powschodziły i, i nie było tutaj jakichś braków, jeśli chodzi o wodę, czy nie dostały jakoś mocno przez przymrozki. Mają naprawdę ładne, potężne, wypełnione kolby. Więc tutaj wynik z takich lepszych kawałków gdzieś tam na komputerze podbija do piętnastu szesnastu ton, więc jest to naprawdę e, rewelacja, ale no niestety nie będziemy liczyć tutaj na pojedyncze hektary, tylko będzie się liczył wynik z całości pola. No niestety, ale ten piach, e, czy to właśnie wymokliska nam tutaj dość mocno ten plon e, zaniżą. Jednak no, wyniki poletkowe, a, a wyniki na polach tutaj troszeczkę zawsze się e, różnią. Nie ma super ekstra idealnych pól, chociażby to ono nie jest jakieś piękne, zawsze na tym polu jest problem. Jednak e, myślę, że wynik i tak czy siak będzie zadowalający. Tam widać zresztą te, te, te placki takie, to wszystko stało pod wodą w maju, więc niestety ta kukurydza miejscami dosłownie całkowicie wymokła. E, no, takie życie, po prostu takie życie, chociaż i tak teraz jest o tyle dobrze, że można przejechać, więc mimo, że tutaj opadów było dość dużo, to warunki do zbioru są naprawdę ok.
Słuchajcie, zjechaliśmy już z tego pierwszego pola, z tej pierwszej plantacji, gdzie mieliśmy kukurydzę sianą w strip tillu siedemnastego kwietnia. I teraz akurat znajdujemy się na tej plantacji, która była przesiewana, czyli tutaj kukurydza trafiła po tym, no, tragicznym pszenżycie. Ryzyk fizyk, tak naprawdę tutaj tylko i wyłącznie był dany wieloskładnik azotu, nic więcej nie było dokładane, ta stówka, która była z pszenżyta, została. Tutaj kukurydzę mocno siekły przymrozki w październiku. I o, tak jak już zresztą widać, pięknie, niestety, ale kukurydza też się pomapowała po polu. Więc tutaj no jakiejś super ekstra rewelacji się nie spodziewam. Jednak mamy tutaj sześć odmian S Y Kalo dwadzieścia dwa R, dwadzieścia trzy M, dwieście dwadzieścia V, dwadzieścia dziewięć T i jeszcze jedną z taką kiszonkową, ale nie pamiętam dokładnie nazwy. I tutaj jeśli chodzi o kukurydzę, przede wszystkim S Y Kalo, dwieście dwadzieścia V i dwieście dwadzieścia R wyróżniały się na polu, jeśli chodzi o przebieg wegetacji. Nie będziemy tutaj jakoś ważyli tego i tak dalej. Nawet teraz mówię, jak przechodziłem jeszcze wczoraj po polu, było widać, że te odmiany po prostu się mocniej wyróżniały. Tutaj akurat lecimy w S Y Kalo. Obok zaraz jest dwadzieścia dwa R, widać, że te są mocniejsze. Jedna odmiana, która jest na samym końcu z Dekalbu, to jest ta szósta odmiana, niestety ona wy- wygląda najgorzej, ale no tutaj mówię, te trzy przede wszystkim gdzieś tam się e, bronią. A co do e, wydajności, no pierwszy kawałek skosiliśmy w dobrze ponad godzinę, tam musieliśmy troszeczkę poczekać, jeśli chodzi e, o transport. Tutaj Jesteśmy akurat w kabinie z operatorem Danielem. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
<laughs> Jak tam y, na usługach, bo teraz latasz z kukurydzą.
Dokładnie.
Jakie odczucia, jeśli chodzi o kombajn?
Dokładnie, młócimy kukurydzę, dosyć opóźniony ten sezon jest. Kombajnem John Deere T sześćset siedemdziesiąt i z ośmiorzędową przystawką Geringhoff. Kombajn jest wyposażony w system AutoTrac RoSys, który naprowadza nam automatycznie międzyrzędzia, co daje bardzo dużą swobodę pracy. Operatorowi może się skupić przede wszystkim na pracy i na łanie, co mamy przed sobą, oraz na jakości ziarna wymłóconego. Kombajn radzi sobie bardzo dobrze. Jeśli mamy odpowiedni odbiór od kombajnu
Uwaga.
i tutaj możliwości polowe, jesteśmy w stanie osiągnąć wynik około stu ton na godzinę.
No, u nas troszeczkę na tym pierwszym polu mniej, ale no niestety transport gdzieś tam troszeczkę musieliśmy poczekać.
Dokładnie, no tutaj jest akurat przy, przy tej maszynie główną rolę gra odbiór i tutaj pole. John Deere w porównaniu do innych marek, jako z mojego doświadczenia operatorskiego, charakteryzuje się i co ma dużą przewagę, to jakość kabiny i przede wszystkim przestrzeń, jaką operator może sobie tutaj, e, pozwolić wykorzystać. Przednia szyba mamy wy-, wypukloną, tak, zaokrągloną. E, bardzo szeroko rozstawione słupki, co daje wręcz stuprocentową widok-, widoczność na, na przyrząd żniwny, w tym przypadku właśnie przystawkę. E, bardzo pomocny jest tutaj fotel z-, zintegrowany ze wszystkimi tutaj przyciskami, monitorem. E, bardzo to ułatwia pracę.
Jeśli chodzi o spalanie, bo tutaj e, mamy załączoną sieczkarnię, czy z sieczkarnią mm, w kukurydzy mamy jakąś większą wydajność, znaczy zawsze będziemy mieli większą, ale jeśli chodzi o spalanie, e, dwa trzy litry dokładamy?
To tak, myślę, że tutaj też w główną mierze odgrywa ilość masy przepuszczona przez sieczkarnię, ale tak myślę, że te dwa trzy litry jesteśmy tutaj w stanie zaoszczędzić przy, przy wyłączonej sieczkarni.
Jednak no zawsze wiadomo, że te resztki będą troszeczkę e, mniej równomiernie rozłożone na polu.
Dokładnie, a zwłaszcza przy przystawce ośmiorzędowej, tak? No to wtedy te, ta masa z tyłu będzie bardziej widoczna na narzędzie. Ale jeśli komuś zależy na równomiernym rozłożeniu masy i żeby było fajnie rozłożone, no to tutaj przystawka jak najbardziej się sprawdzi, tak? Później przy mulczerowaniu czy przy innych zabiegach się to nam z-, Zwraca.
No tym bardziej tak jak u nas siewy bezorkowe i tym podobne, no to ta masa musi być jak najlepiej rozłożona, nie?
Dokładnie przy, dokładnie przy następnych zabiegach będziemy mieli łatwiej i przyjemniej będzie nam się pracowało.
Dobra. Słuchajcie, jeśli chodzi o wynik z tego pierwszego i drugiego pola, no to poopowiadam wszystko już na kolejnej plantacji, jak będziemy kosili dwadzieścia dwa R i dwadzieścia trzy M. E, tutaj no mówię, no widać przede wszystkim te trzy wyróżniające się, więc o nich <laughs> można powiedzieć pozytywnie jak najbardziej. E, ale no nie ma po prostu możliwości na teraz e, ważenia tego. Le- lecimy na e, łódki. Łódki odwożą nam kukurydzę do skupu bezpośrednio, e, więc nie ma tutaj możliwości zważenia chociażby na tych przedwoźnych wagach elektronicznych. Tam była możliwość, ale ona niestety tylko i wyłącznie e, może ważyć przyczepy e, dwuosiowe, więc nie ma tutaj opcji akurat na to, żeby poważyć dokładnie każdą. Ja powybieram jeszcze z pozostałych odmian po jakieś tam dwadzieścia reprezentatywnych kolb, żeby je porównać i, i zważyć po prostu taki plon orientacyjny. I to słuchajcie, na, na ten film wszystko. Film odnośnie plonów, technologii w następnym odcinku.